No hej, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj wrócimy do tańca, którego już się uczyliście. Będzie to walczyk wiedeński. Na poprzedniej lekcji z walczyka wiedeńskiego poznaliście takie kroczki. Bujaliśmy się z jednej strony na drugą. Przypomnę, był krok w bok, raz na jedną, raz na drugą. Jest to taniec, który taktujemy na trzy, ale w tej wersji walczyka, czyli takiego walczyka dla przedszkolaków, nie będziemy robili trzech kroków, tylko jeden. Jeden krok i jeden krok, a dwa można powiedzieć w pamięci. Jak się będziecie uczyli matematyki, to będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale teraz spróbujemy zatrzymać się na jednej nodze, doliczyć dwa, trzy i zrobić krok w bok i krok w bok. Czyli będzie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To było poprzednio. Był też krok w przód i w tył. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i na dzisiejszych zajęciach spróbujemy sobie połączyć te kroki w przód i w tył z krokami do boku i dołożymy dzisiaj też obrocik. I teraz słuchajcie, dla wyćwiczenia tych kroków, jeżeli już umiecie liczyć do ośmiu, spróbujemy sobie policzyć dwa razy do ośmiu. Będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Po ośmiu takich kroczkach w przód i w tył zrobimy osiem do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zobaczcie, wróciłem do ustawienia, z którego zacząłem. Czyli ja stoję na lewej nodze, zaczynam prawą. Pierwszy krok, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I zobaczcie, po ośmiu kroczkach znowu jestem na lewej nodze. To teraz od prawej zacznę do boku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I ponownie jestem w tym samym miejscu. To teraz spróbujemy to połączyć, te kroczki połączyć z muzyką. Poproszę muzykę i spróbujemy.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Brawo. Dziękuję. I teraz słuchajcie, czyli mamy już kroki do przodu, do tyłu, mamy kroczki na boki. To dzisiaj spróbujemy troszeczkę się obrócić w prawą stronę. To ćwiczenie wykonywałem od prawej nogi. Czyli zaczynałem prawą do przodu, a lewa do tyłu. Robiłem też prawą nogą do boku. Zaczynałem całą ósemkę i tak samo zaczniemy w obrocie. Czyli teraz słuchajcie, spróbujemy sobie podzielić salę, znaczy salę jak salę, no ale powiedzmy wasz pokoik, na osiem części. Teraz sobie stańcie przodem do jednej ściany. No i teraz słuchajcie, podzielimy pokój na osiem części. Czyli wiecie, gdzie jest róg sali, róg <laughs> pokoju, może tak. Czyli jeżeli wiecie, gdzie jest ściana i gdzie róg pokoju, to teraz spróbujemy podzielić pokój wasz na osiem części. Stoję do ściany jednej, potem się obracam, żeby stać przodem do rogu pokoju. Obracam się dalej, żeby stanąć do następnej ściany. Dalej się troszeczkę obracam, żeby zobaczyć następny róg pokoju. Dalej się obracam, żeby obejrzeć ścianę. Dalej się obracam, żeby obejrzeć róg pokoju. Jeszcze jedną ścianę. Jeszcze jeden róg. I jak dokręcę dalej, będę w miejscu, w którym zacząłem. Czyli po, podzieliłem sa- pokój, salę na osiem części. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. No i teraz słuchajcie, żeby zacząć się obracać, będziemy pierwszy krok do przodu robili do innej części pokoju czy też sali. Czyli teraz zobaczcie, pokażę Wam, o co chodzi. Będę zaczynał prawą nogą do jednej ściany i wracam.
Następny krok już nie robię do tej samej ściany, tylko już do rogu. Do rogu i wracam. Teraz robię tak, żeby następny krok zrobić już do ściany następnej. W przód i wracam. Następny krok do rogu. W przód i wracam. Teraz ściana. Przód i wracam. Do rogu. Przód i wracam. Do ściany. Przód i wracam. Jeszcze jeden róg i wracam. Czyli zobaczcie, bujając się w przód i w tył, robiąc tylko kroki do przodu, do tyłu, obracając się tak jedną ósmą, no jeszcze tego może nie znacie, jedną ósmą obrotu w prawo, wykonamy pełen obrót. Popatrzcie teraz, już bez zatrzymania pokażę. W przód, w tył, przód, w tył, przód, w tył, przód, w tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, w tył. I spróbujemy ten kroczek, który teraz pokazałem, zatańczyć z muzyką. Poproszę o muzykę. I przód, w tył, przód, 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 w tył, przód, w tył. Brawo, dziękuję. Czyli zobaczcie, dzisiaj poznaliśmy obrót w prawą stronę w walczyku takim jednokrokowym, to znaczy liczymy go, przypominam, walczyka do trzech, ale w tym walczyku wykonujemy jeden kroczek w przód, jeden w tył, a dwa i trzy liczymy sobie w pamięci. I teraz słuchajcie, jeżeli już mamy krok w przód i w tył, mamy kroki do boku i mamy kroki w obrocie, można sobie zatańczyć taki mały temacik. Pokażę, o co chodzi. Zaczniemy sobie na przykład osiem kroków w przód i w tył, zaczynając od prawej nogi. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Mamy przód, tył osiem kroków, teraz osiem kroków na boki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy.
Czyli mamy z poprzedniej lekcji te kroczki i do tych kroczków dołożymy teraz kroczki w obrocie. Tyle, że teraz w ośmiu krokach zrobimy tylko pół obrotu. Popatrzcie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Czyli musimy jeszcze raz policzyć do ośmiu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I wtedy będziemy mieli ćwiczenie zakończone w miejscu, w którym zaczęliście. Czyli teraz spróbujemy z muzyką przetańczyć cały temat, czyli osiem kroków w przód i w tył, osiem na boki i dwa razy, czyli dwie ósemeczki w obrocie. Poproszę o muzykę i spróbujemy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i w obrocie przód, tył, róg, ściana, róg, ściana, róg, ściana, róg. I mógłbym zacząć od początku znowu osiem, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i w obrocie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Brawo, dziękuję. No i teraz słuchajcie, już macie kilka kroczków podstawowych walczyka i można sobie już teraz spróbować na różne sposoby go zatańczyć. Także znacie kroki do przodu, do boku, w obrocie. Także miłej zabawy i do zobaczenia.